Piotr Kraśko walczy o pierwszy punkt w odcinku specjalnym Unboxing Wielkie
Brawo,
To
Otwarcie.
brawo.
prawda. Tak, jest to coś bardzo lekkiego.
Mhm.
Ale stresuje się, widzę po rączkach.
Uwaga. No nie, to jest podstawka pod gorącą filiżankę. No.
Mhm, tak jest twój pierwszy.
Szklankę. Kiedyś takie były, no.
A może to być gryzak dla psa?
O.
To nie jest podstawka pod szklankę? Myślałem, że to oczywiste i już przechodzimy do następnej paczki.
No, niestety, Piotruś, ale nie.
Czy to jest coś, co byłoby wykorzystywane w domu codziennie?
To jest do użytku codziennego, Piotr.
W kuchni, w łazience? Nie, to już za duże podpowiedź.
A to zależy, gdzie lubisz to robić.
Świetne pytanie.
Lubisz chodzić na grzyby?
Nie.
Nie lubisz.
No ale moment, ty mówisz, że do codziennego użytku, a potem czy chodzisz na grzyby? Nikt nie chodzi na grzyby codziennie.
Proszę, jaki to jest błyskotliwy człowiek.
Ta, to od razu nas puszcza w maliny.
Ty rozmawiasz z bardzo inteligentnymi ludźmi. Nas tak nie zrobisz.
Ta, tymi grzybami nas tu nie zaczarujesz.
Tak.
Ale ja ci naprawdę podpowiedziałem. <laughs> Wyobraź sobie, gdzie mógłbyś te grzyby schować?
Coś na słoik?
Ale co na słoik?
No taka, jak zgubisz to coś na słoik.
Ja wiem co, ja wiem co, ja wiem co.
No właśnie.
Że się otwiera słoik tym.
Tak.
Piotr, co to jest?
Do otwieraczka, do słoika.
Tak jest!
Tak,
Nie zgadzam
Otwieraczka do
tak, tak.
się!
słoika!
Za dużo
Tak, brawo. Nie, nie.
Prezenty dla dzieci, prezenty dla...
Głosujmy. Piotrek zgadł?
Zgadzam się. Tak, zgadł.
Tak, dziękuję, dziękuję.
Kto jest przeciw? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Fakty są takie, że pierwszy punkt wędruje do Piotra!